Z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział piąty, wersety dwadzieścia dwadzieścia sześć. Zapewniam was, że jeśli wasza sprawiedliwość nie stanie się pełniejsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijesz, a kto zabije, sądowi będzie podlegał. A ja wam mówię, że każdy, kto gniewa się na swojego brata, będzie podlegał sądowi. Nie zabijesz. To słowo, które bardzo mocno uderza mnie dzisiaj. Nie w kontekście zadawania komuś śmierci fizycznej, zadawania komuś cierpienia, ale bardziej w kontekście nie zabijesz myślą, nie zabijesz słowem. Te słowa Jezusa, kiedy mówi, że kto gniewa się na swojego brata, będzie podlegał sądowi. Albo kto powie do swojego brata, czy raka, czy głupi, skłaniają mnie do tego, aby nad tym się w swoim życiu zastanowić. Ile razy jest tak, że o kimś źle pomyślę? Ile razy jest tak, że komuś coś złego powiem, albo że o kimś coś powiem złego, albo że jakieś słowo pada niepotrzebnie. Rodzą się z tego nieporozumienia, rodzą się z tego niedogadania, rodzą się z tego kłótnie. Słowo, które jest, które rzucone jest w sposób zły, które obraża, które krzywdzi, które oskarża, powoduje mnóstwo zranień. Powoduje, że ludzie się nienawidzą. Powoduje, że ludzie się do siebie nie odzywają. Powoduje zburzenie relacji. Złe słowo. Ale zanim jest złe słowo, jest również zła myśl. Dlatego tak mocno wybrzmiewa to w moim umyśle i w moim sercu dzisiaj. Nie zabijesz słowem, nie zabijesz myślą. Ale jeżeli już to się dzieje, jesteśmy ludźmi, każdy z nas jest słaby, to Jezus mówi dzisiaj: zanim przyjdziesz, to idź i pojednaj się, jeżeli ktoś ma przeciwko tobie coś. Jeżeli, jeżeli coś komuś powiedziałeś złego, to Jezus mówi do ciebie: idź przeproś, idź pojednaj się. Jeżeli ty żywisz urazę, bo ktoś powiedział tobie coś złego, bądź powiedział coś o tobie złego, bądź cię oskarżył, bądź cię skrzywdził słowem i nie możesz z tym żyć, to Jezus mówi dzisiaj: idź do swojego brata i pojednaj się z nim, przebacz mu. Bo jeżeli tego nie zrobisz, to możesz czuć się tak przez całe życie, jak On tu dzisiaj mówi, jak wtrącony do więzienia.
Zniewolony przez cały czas. Słowem, które krzywdzi. Czy możesz spojrzeć Jezusowi w oczy, które są oczami przebaczenia, jeżeli komuś nie przebaczasz? Myślę, że może to być motywacja dla Ciebie, może to być motywacja dla mnie, żeby popracować nad tym, nad swoim słowem w Twoim życiu, nad swoją myślą w Twoim życiu.